Siemanko ludzie, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj opowiem o KSW. I teraz się rzuci hej, co może wiedzieć o KSW? Powiem wam jedno. Jestem chyba jednym z nielicznych fanów, który obejrzał wszystkie gale KSW. Tak, wszystkie. Czy to było na żywo, czy to było w internecie, czy to było w telewizji, a obejrzałem wszystkie. I dlaczego mówię, że jednym z nielicznych? Ponieważ ja na żywo byłem na pierwszej i na drugiej gali KSW, które odbywały się w Czempionie w Warszawie, na której była garstka osób. Na pierwszej, nie wiem, z 300 osób, nawet nie wiem, czy było, gdzie jeden drugiego zapraszał, gdzie Martin Lewandowski był jeszcze tam menadżerem chyba od spraw sportu i dlatego gala odbywała się tam, gdzie znałem jeszcze wtedy, jak to się mówi, Kawula. Kawul był wtedy menadżerem w chyba Akademia Fitness dokładnie, gdzie chodziłem na treningi, gdzie Juras prowadził zajęcia taekwondo i powiem wam, Juras, zgodzi się ze mną, nie miałeś wtedy pojęcia o parterze, bo zawsze mówiłeś stójka, kimona. Pamiętam, jak powiedziałeś chyba na drugiej gali, gdy przegrałeś z Antkiem, powiedziałeś pieprzę te kimono i ściągnąłeś górę. Nie będę już walczył, focha walnąłeś. Pamiętam początki i pamiętam, że konfrontacja sztuk walki polegała co troszeczkę na tym, jak opieraliście się na... Znaczy mówię do Kawula i do Martina, może oglądają, to opieraliście się chyba na grze Tekken, że będziecie konfrontowali. To było coś jak krwawy sport, że przychodziło, Juras był wtedy od taekwondo, Antek był wtedy od judo. Nie zapomnę, jak zrobili, to się chyba nazywa kalaki czy coś, gdzie kijkami się walczy i dali Jurasowi takiego zawodnika, jak go pieprznął w łeb, bo on bez kijków miał walczyć. To pamiętam, że gościu tak na ringu, myślałem, że go zabili. Więc powiem wam jedno. KSW, pamiętam jego początki. Myślę, że Kawul i Martin nie mieli pojęcia, że tak się rozrośnie. Nie mieli pojęcia, że będzie teraz gdzieś słyszeć w gronie, jak to się mówi, amatorów, trenuje KSW. Nie mieli pojęcia, że teraz powstaną te gymy. Ja pamiętam, dlaczego trafiłem tam, bo poszedłem zobaczyć Jurasa. Zobaczyć Jurasa, jak walczy. Darłem tak mordę za Jurasem, Bo zawsze za Jurasem będę darł mordę, bo pamiętam, jak zaczynaliśmy jeszcze w teledysku u Natalii Kukulskiej w Decymy. Ja go tam wkręciłem i pokazywaliśmy kopnięcia, gdzie nikt się nie spodziewał, że się to teraz tak rozrośnie. Mało kto używał słowa MMA. Ja pamiętam, że jak chodziłem na treningi jiu-jitsu brazylijskiego do Mariusza Linkę i do Bagiego, to byłem chyba jednym z nielicznych, który umiał dobrze stójkę, nawet bardzo dobrze, bo byłem po karate Kyokushin. Jak mnie zawijali w parterze, to fakt, ale muszą przyznać, że wtedy o stójce mało wiedzieli, raczej walczyli w G i zawijali, jak to się mówi, w chińskie 8 wszystkich. Jeżeli teraz słyszę jakichś pojebów internetowych, które mówią, o bo ten kurwa pedo, co macha śmigłem, chuja wie o treningach, to muszę was uzmysłowić, wiem więcej o sztukach walki, pamiętam, o więcej niż większość z was, nie? No trenuję od 8 roku życia, tak, jak złamałem rękę, zobaczcie, jaką mam sznytę, połamali mi rękę, stwierdziłem, że potrenuję im dopierdolę i tak się zaczęła moja przygoda. Było na początku karate kyokushin, później jiu-jitsu brazylijskie, później troszeczkę u Jarasa chodziłem na taekwondo, później u Antka trenowałem MMA, bo już później to było MMA, więc ziomki, które pierdolicie, hejtujecie KSW, chłopaki naprawdę wsadzili w to masę roboty, osiągnęli sukces międzynarodowy, więc szanujcie, że mamy tak mocny produkt w Polsce. Ja powiem wam szczerze, jak oglądałem te pierwsze gale w Czempionie, gdzie jeszcze ja powiedziałem, pamiętam Kawulowi, mówię, ty chłopaki ze Szczecina, mówi taki Materla, ten Karol Bedorf, to on mówił, kurde, ze Szczecina, taki kawał za bilety płacić, to może kogoś bliżej. Tak było, jeżeli ktoś mi powie, że nie, Kawul, wiesz dobrze, że tak było, bo jeszcze biegałem, pamiętam, i znajomych ściągałem na tą galę, żeby oglądali. Byłem ze swoją wtedy piękną kobietą, jeszcze chyba na Polsacie, jak było, to zbliżenia robili na nią, bo ślicznie wtedy wyglądało, ja darłem mordę, Juras, Juras. Nawet w drugiej gali chłopak z Bad Boysów walczył i kumpel mój z grupy stał w narożniku, kumpel właśnie ten, który z Bad Boysów to przegrał z Jurasem, to był chyba jedyny zawodnik, który walczył w chuście. Słuchajcie, ja pamiętam początki, więc teraz jak widzę KSW, jestem kurwa dumny z chłopaków, że tak dużo osiągnęli. I pamiętam, że początki to było nie MMA mówili, tylko chyba Vale Tudo i to wprowadził Mirek Okniński. Teraz jaki jest, taki jest, ale na początku pamiętam, że bardzo go szanowałem, bo mówię, kurde, to jest człowiek, który jakby to sprowadza do Polski. Chłopaki się wtedy wzorowali na Pride'zie i chyba, tak, Bellator, Pride, dlatego był ring, później zmienili na klatkę, bali się klatki, pamiętam, że mówili, że to się bardzo źle kojarzy z Z bojówkami, wiecie, z kibolami, więc hejty, kurwa, powiem tak, wypierdalać, wypierdalać, jeszcze raz wypierdalać. Cieszcie się po prostu z tego, że mamy zajebisty produkt. Brzydko to nazwę, ale mamy olbrzymią federację. Federacja, która robi na Stadionie Narodowym. Ja będę zawsze mówił, szanuję chłopaków, szanuję, zawsze będę im kibicował. Było mi raz tam smutno, że później po tej gali, co było MMA Atak, usłyszałem, że tam Kawul ze mnie drwił, mówił, o kurwa, co tam Ozdoba, coś tam spierdalał, ale no taka była taktyka, no chciałem go jak najdłużej przytrzymać, na koniec go bić. Było jak było, ale chłopaki, szanuję was, wierzę, nieraz ci pisałem na fejsie, że powodzenia, zawsze Martinowi mówiłem, no i oby tak dalej, oby tak dalej, oby tak dalej i zajebiście. Więc pamiętajcie, KSW, konfrontacja sztuk walki, polegała na tym, że konfrontowały się różne sztuki walki, a później przetworzyło się to na MMA. Tyle. Pozdrawiam, Ozdóbka, tak, ten co macha śmigłem, co ma najlepszą grupę chippendalesów w Polsce, Bad Boys. No, nawet Bad Boys powstało przez to, że były te ciuchy Bad Boy, ja w nich trenowałem, ktoś tam powiedział o mnie, że na ulicy jestem jak Bad Boy, bo nie patrzę, śmiali się, że jestem jak taki York, że się wpierdalam, nieważne czy duży, czy mały. Tłukłem się na ulicy, przez to trafiłem na MMA Atak, bo ktoś tam gdzieś zobaczył, jak po panieńskim kogoś tam stłukłem. Jak mnie napadli dwóch gości zazdrosnych i tam ostro biłem, nie kobiety, bo zaraz ktoś powie, na panieńskim pobił kobiety. Nie, szanujcie KSW, mamy zajebistą federację, zajebisty produkt. Pozdrawiam Martin, pozdrawiam Kawul. Wszystkiego dobrego, ja za was trzymam zawsze kciuki i szanuję waszą federację, szanuję was, bo pamiętam początki. Pamiętam, jak zawodnicy jeszcze przychodzili koło kibelków, kurde, przebierali się na korytarzu w Marriotcie. Ja pierdolę, jakie to były początki, nie? Jeszcze mam gdzieś plakat chyba z drugiej gali, jakbym w domu poszukał. Tak, bo sobie wziąłem na pamiątkę. No, pamiętam, jak Juras się wkurzał, rzucał, mówi, kurwa, to kimono, bo tu Antek tego, nie? Ja pierdzielę, jak to się wszystko rozrosło. Paluszki do góry, wiem, że rzucicie na mnie hejt, ale ja mówię prawdę. I ci, co słuchają, wiedzą, że mówię prawdę, bo po chuj ściemniać. Pozdrawiam ją.